Hej! Żona? <laughs> Szwecja? Morze? Patrzcie, jaki wiatrak. Ale czadzior, kurde. Haha. Pięknie. Dobra, jeszcze tu wrócimy. Podoba się?
Bardzo mi się podoba. Nie ma ludzi, zapraszamy.
W stronę północną, a wieje w drugą stronę. Wspaniale jest. Jedziemy na rybkę szwedzką. Hmm. Drugi dzień zaczynamy w Boda, przy takiej najbardziej Um, najfajniejszej plaży na całej Olandii. To jest chyba jedyne miejsce, gdzie jest piasek. No taki holandzki Sopot. Tu zrobimy sobie pięćdziesiąt kilometrów. Pojedziemy na północ. Tym to nam trochę nie wyszło, bo się okazało, że jest po krzakach i po jakichś krowich plackach. Ale jesteśmy w Boda Sand, to jest najpopularniejszy taki kurort tutaj na tym wybrzeżu e, wschodnim Olandii. Piaseczek elegancko, plaża. Taki Władek na sterydach. Dużo się tu dzieje, całe miasto po prostu kampingowe. A w ogóle to jest niezłe tutaj znaleźć toaletę. Zobaczcie, tutaj nic, żadnych napisów nie ma. Oni tacy są skromni z tymi wszystkimi informacjami. Nie ma reklam i tak dalej. I gdzie tu jest, gdzie tu jest toaleta? Gdzie tu jest toaleta? Idziesz, szukasz toalety. Ciach, ciach, ciach. I mniejszego napisu chyba nie mogli zrobić. Przed nami piraci. Uwaga, uwaga! <laughs> Tam się zaczyna jakaś ścieżka rowerowa.
No ale to my tam mamy jechać?
Tak, na tym, ale możemy tędy przejechać. Tam do, zaraz dobijemy do, do niej. I dojechaliśmy do pierwszego punktu naszego programu dzisiejszego, czyli Parku Trolli przez dwa L. Nie wiem, skąd ta nazwa się wzięła. Czy chodzi o trolle, ale na pewno chodzi o takie krzywe drzewa, które się po prostu przekrzywiły z powodu jakichś tam wichur i tak dalej. I tak rosły sobie dalej. I wyglądają jak takie właśnie, nie wiem, leśne duchy. Zobaczymy je za chwilę. Są też ścieżki piesze, gdzie nie można rowerkiem wjeżdżać. Zaraz dojdziemy do wody.
Pięknie.
Fiu, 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 fiu. O, proszę. Nawet widać latarnię. Pum, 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 pum.
No i są te kamloty.